Witam Państwa w tym roku. Ani zimna Zośka, ani Pankracy, Serwacy czy też Bonifacy nie powinni przysporzyć zmartwień rolnikom czy sadownikom. Zamiast zimnych nocy czy chłodnych dni przyniosą raczej przyjemne ciepło, a potem nawet upał i czasami burze. Tej nocy jednak żadnych przymrozków czy większego chłodu nie przewidujemy. Temperatura przeważnie, jak widać, na poziomie 10, a nawet 12 stopni w okolicy Leżajska. Nieco poniżej 10 możemy mieć tylko w górach. Na wschodzie trochę chmur, ale takich, które deszczu raczej nie przyniosą. I pod tym względem podobnie będzie w dzień, więcej warstwowych chmur na wschodzie regionu, gdzieniegdzie na południu, ale i tutaj słońca nie zabraknie. I ciepło, takie całkiem znośne ciepło do 25-26 gdzieniegdzie stopni. Wiatr na ogół słaby. Większych zmian spodziewamy się, ale w piątek. Najpierw będzie to znaczny wzrost temperatury, a potem niewykluczone są już burze, z którymi możemy mieć do czynienia, jak widać, właściwie przez cały nadchodzący weekend. Dziś to już wszystko. Do zobaczenia jutro.